Jak dobrze widzimy, Wargaming rozpędza się w sprzedawaniu czołgów premium, a ja będę Wam czołgi premium rozdawał. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj mamy nowy ład, e, nie, sorry, giveaway, a no tak jest, giveaway dzisiaj przygotowałem dla Was, bym powiedział majowy giveaway. Dzisiaj mam kilka fajnych nagród dla Was, może dla niektórych nie będą to fajne nagrody, dlatego że już te pojazdy posiadają, ale mimo wszystko, słuchajcie, mam, to rozdam. Ja nie jestem tak jak Wargaming, nie sprzedaję, rozdaję. Owszem, są to oczywiście nagrody od Wargamingu, za co bardzo serdecznie dziękuję. Nie ukrywam, jest to dla mnie bardzo wielka przyjemność nagrody Wam wręczać i nie chciałbym, żeby powtórzyła się taka sytuacja, gdzie fakt, Wargaming miał sporo zajęcia, mieli wprowadzanie tego nowego trybu zimnej wojny i wielu chyba, a w sumie chyba dwóch graczy, znaczy zwycięzców nie otrzymało nagród w terminie, ale w końcu te nagrody trafiły. Wiem, że ten czas powinien być o wiele, wiele krótszy. To nie była moja wina. Ja tylko i wyłącznie, tak jak już podkreślałem, dostaję, można powiedzieć, przydział taki nagród. Te nagrody mogę Wam rozdać, a przyznaję nagrody już sam Wargaming. Ja podaję Wasze nickname'y, dlatego bardzo proszę, podawajcie tak jak to ma miejsce, jeżeli chodzi o nickname w grze, żeby wszystko było jasne, żeby te nagrody trafiły do Waszych garaży, żeby tam nie było jakichś większych problemów. Tak więc słuchajcie, nie będziemy przeciągać i najpierw powiedzmy sobie, co my tutaj w tym miesiącu majowym mamy do rozdania. Ale jeszcze podkreślam, te nagrody będą przyznane na samym początku czerwca. Tak więc słuchajcie, mamy majowy giveaway, a nagrody dostajecie pierwszego czerwca od, niby od pierwszego, drugiego czerwca od Wargamingu. I jakie to są nagrody? Mamy tak, dwa razy po siedem dni konto premium. To jest pierwsza nagroda, w sumie dwie pierwsze nagrody. Później mamy pojazd premium, Heavy Tank numer sześć, japoński Tygrys poziomu szóstego. Dalej jest to amerykańska maszyna Eagle. Kolejnym pojazdem jest A M X C D C, francuski czołg średni poziomu ósmego i ostatnia nagroda jest to Lansen C, szwedzki czołg średni również ósmego poziomu. To są nagrody na miesiąc maj. I teraz co Wy musicie zrobić? Jak zwykle zostawiacie pod tym filmem w komentarzu swój nickname, dodajecie, na jakiej platformie gracie, czy jest to Xbox, czy jest to PlayStation. To jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, wybierzcie sobie, która nagroda Was interesuje. Jeżeli chcielibyście na przykład wygrać C D C K, to dopisujecie C D C K i tak dalej, i tak dalej.
I ja ogłoszę zwycięzców dwudziestego ósmego maja, dlatego że trzydziestego maja ja muszę wam, e, muszę podać Wargamingowi wasze nickname'y. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. Słuchajcie, prosta sprawa, zostawiacie swój nickname w komentarzu, dopisujecie jaka platforma, ewentualnie jeszcze możecie dopisać jaka nagroda was interesuje i tyle. Prosta sprawa. Tak więc słuchajcie, na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Dziękuję wam ślicznie za uwagę i do następnego materiału. Hej!